Cześć, chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak osiągnąć efekt długich i wydłużonych rzęs bez konieczności korzystania z zabiegu ich wydłużenia. Ja na twarzy mam już położony swój ulubiony krem B B z olejkami, podkład pod szminkę, szminkę w kolorze takim biskupim i pokażę Wam maskarę Double Lash. Ona ma y, dwie magiczne szczoteczki. Pierwsza jest wydłużająca, druga jest pogrubiająca. To jest pierwsza szczoteczka. I później odkręcamy tą część różową i mamy drugą, drugą szczoteczkę. To są dwie szczoteczki y, takie gumowe. Na rzęsach też mam położony krem B B, bo gdzieś tam kiedyś wyczytałam, że taki podkład też sprawia, że rzęsy i maskara nałożona na nich dłużej się utrzymują. No to zaczynamy. <clears throat> Muszę użyć dodatkowego lusterka, bo nie będę niestety nic widziała. Wystarczy tak naprawdę tylko pojedyncza aplikacja. Od razu przepraszam, jak będą mi się otwierały usta, ale dzieje się to samoczynnie. O, to już jest efekt pierwszej szczoteczki. Teraz mamy, kręcamy drugą. I tak jak widzicie, praktycznie po jednym razie każdą z rzęs, górę i dół przeczesuję tą szczoteczką.
Dla porównania zaraz będziecie mieli efekt rzęs przeciągniętych maskarą i bez maskary. Poprawię tylko to, co mi się trzęsąca ręka rozmazała. Proszę. Z maskarą i bez maskary. Także jak chcecie osiągnąć taki efekt, zapraszam do mnie do kontaktu.